Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc trzydzieści cztery Rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji punkt pierwszy z dnia dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie wymagań wobec funkcjonariusza Służby Ochrony Państwa na stanowisku kierownika komórki organizacyjnej lub innym stanowisku służbowym na podstawie artykułu siedemdziesiąt trzy ustawy dwa ustawy z dnia ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. O Służbie Ochrony Państwa Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden oraz z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja sto siedemdziesiąt dziewięć i punkt ósmy zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy w rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące osiemnastego roku. W sprawie wymagań wobec funkcjonariusza Służby Ochrony Państwa na stanowisku kierownika komórki organizacyjnej lub innym stanowisku służbowym Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja siedemdziesiąt siedem i punkt dziewiąty w załączniku numer jeden do rozporządzenia tabela numer jeden otrzymuje brzmienie określ myślnik lome w załączniku do niniejszego rozporządzenia. Paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie z dniem pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji. Kruczek punkt pierwszy Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji kieruje działem administracji rządowej myślnik sprawy wewnętrzne na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punkt dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Dziennik Ustaw pozycja punkt dziewiąty. Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik tabela numer jeden pos. tysiąc trzydzieści cztery załącznik do rozporządzenia Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt czwarty wymagania w zakresie wykształcenia, kwalifikacji zawodowych i stos służby, jakim powinien odpowiadać funkcjonariusz na stanowisku kierownika komórki organizacyjnej lub nazwa stanowiska wykształcenie zgodnie z artykułu jedenaście ustawy cztery punkt siedem ustawy jeden Komendant z dnia ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. O Służbie Ochrony Państwa dwa zastępca komendanta trzy dowódca ochrony cztery dyrektor zarządu pięć zastępca dyrektora zarządu sześć naczelnik wydziału zgodnie z artykułu jedenaście ustawy cztery punkt siedem ustawy z dnia ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. O Służbie Ochrony Państwa wyższe, studia drugiego stopnia albo jednolite studia magisterskie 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 siedem zastępca naczelnika Wydziału Wyższy staż służby kwalifikacji lub pracy zawodowe w latach przeszkolenie siedem specjalistyczne, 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 przeszkolenie pięć specjalistyczne, przeszkolenie pięć specjalistyczne, przeszkolenie osiem kierownik sekcji wyższe pięć specjalistyczne.